Nawet w naszej kuchni jest zioło, które może wprowadzić kucharza w stan wizjonerski. Tak się dzieje wtedy, gdy spalany jest wawrzyn, inaczej liść laurowy. Pochodzi z rejonów Morza Śródziemnego i oprócz walorów smakowych w potrawach ma on duże znaczenie zielarskie. Na przykład stosowane jest do oczyszczania nerek i układu moczowego z piasku i soli, czyli moczanów, szczawianów i fosforanów. O tym będzie w dzisiejszym podcaście. Zapraszam do oglądania i subskrypcji. W starożytnej Grecji był cenną nagrodą dla zwycięzców Igrzysk Olimpijskich, a w Rzymie wieniec z liści laurowych często gościł na głowach cesarzy, poetów czy bohaterów pól bitewnych. A dlaczego to właśnie wawrzyn był tak wyróżniany i ceniony? Otóż w mitologii greckiej jedna z bogiń została zamieniona w drzewo laurowe i wierzono, że jest ono święte, a także symbolizuje honor. Co ciekawe, drzewo laurowe może osiągać nawet 18 metrów wysokości i ma owoce w postaci czerwono-niebieskich jagód, ale dla celów kulinarnych najczęściej jest ono uprawiane. Dzięki swoim właściwościom leczniczym liść laurowy jest przydatny w leczeniu wysokiego poziomu cukru we krwi, bólów głowy, migren, zakażeń bakteryjnych i grzybiczych oraz wrzodów żołądka. Wywary z liści i jagody mają działanie ściągające, wiatropędne, napotne, moczopędne i wymiotne. Eugenol, który zawiera wawrzyn, ma działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające, ale również przeciwgrzybicze i antybakteryjne. Tak więc umiejętnie zastosowany może być bardzo pomocny w leczeniu różnych schorzeń, również reumatyzmu i, jak wspomniałem na początku, oczyszczania dróg moczowych i nerek. Zastosowanie kulinarne liści laurowych jest bardzo szerokie, bo liście te poprawiają smak wielu zup, takich jak ziemniaczana, grochowa, fasolowa, żurek, flaki, kapuśniak czy kwaśnica. Również idealnie podkreślają smak potraw mięsnych, zwłaszcza z dziczyzny i wołowiny, a także dodawany jest do sosów, gulaszy, galaret, marynat warzywnych, na przykład do ogórków, buraków, kapusty, a nawet grzybów. Używa się również do peklowania mięsa, aromatyzowania rosołów, do potraw duszonych, pieczeni i bardzo często stosowany jest w kuchni francuskiej.
W kuchni liście laurowe należy dodawać z umiarem. Należy wrzucać je na początku gotowania i wyjmować przed podaniem, aby danie nie nabrało gorzkiego smaku. W przypadku marynat i dodatków do różnych potraw w słoikach nie powinno się dodawać więcej niż 2 liście. Jako wywar bezpieczną dawką dzienną jest 5 gram liści zalanych szklanką wody, gotowanych przez 5 minut i leczniczo taki wywar zażywamy po łyczku przez cały dzień, a po 2 tygodniach należy zrobić przerwę. Kto nie powinien nadużywać wawrzynu? Zacznę od kobiet w ciąży, matek karmiących i dzieci. Również osoby z zaburzeniami krzepnięcia krwi i stosujące leki przeciwzakrzepowe powinni uważać na większe dawki wawrzynu, dlatego że może wystąpić ryzyko krwawienia. Również osoby z cukrzycą i przyjmujące preparaty redukujące poziom cukru muszą uważać, gdyż występuje ryzyko hiperglikemii. Substancje czynne znajdujące się w liściach laurowych również mogą wchodzić w reakcję niektórych leków, dlatego na przykład antybiotyków. Dlatego ważne jest, że jeżeli przyjmujemy leki przez dłuższy okres czasu czy antybiotyki, najlepiej nie zażywamy wawrzynu. Jeżeli już z jakiegoś powodu chcemy to zrobić, musimy to skonsultować z lekarzem. Jeszcze raz podkreślam, że w większych ilościach wywar czy napar ma bardzo silne działanie i dlatego należy zachować w tym wypadku szczególną ostrożność. Przedawkowanie może być nawet toksyczne dla organizmu. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Do usłyszenia.